Ta moja największa realizacja ym, liczy ponad dwanaście metrów długości, a punktem wyjścia do zrealizowania tej dla mnie monumentalnej pracy był taki banalny fakt. Otóż e, zaczęłam fotografować dawno temu, w osiemdziesiątym drugim roku, i moja mała pracownia zaczęła zamieniać się w magazynek. I postanowiłam tę pracę uporządkować i niejako na nowo je nadać im drugie życie. To są fotografie, nazwijmy to z recyklingu, bo to są fotografie jeszcze z czasów studiów, z moich pierwszych dwóch wystaw indywidualnych. Ja je pocięłam po formie, nakleiłam na piankę, poddałam lekkiej destrukcji i tak oto powstała moja autobiografia od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego do dwa tysiące pierwszego roku. Pierwsze prace wykonałam na studiach, a ponieważ interesowałam się wtedy problemem bliźniactwa, więc tutaj mam takie prace właśnie y, związane z bliźniactwem. Fotografowałam bliźniaczki, tu jestem ja i siostra, również takie sytuacje embrionalne. Tak naprawdę ta realizacja ma taki chronologiczny kontekst. Później zajęłam się fotografowaniem ciała ludzkiego, swojego, siostry, męża. Później pojawiło się dziecko i na jednych z końcowych prac również znajduje się portret mojej córki Joanny. W połowie lat osiemdziesiątych wykonałam trzy filmy, takie małe etiudki filmowe i do, do tych filmów posłużyły mi też takie wielopostaciowe moje autoportrety, które również, będąc rekwizytami, znalazły się na tym wielkim tableau. Wszystkie fotografie były czarno-białe, ręcznie przeze mnie kolorowane, z wyjątkiem tego portretu. To jest fotografia barwna z początku lat dziewięćdziesiątych. Niektóre te fotografie są pokawałkowane, są cząstkowe. Tak jak myślę, nasze, nasze wspomnienia o przeszłości. One nie nabierają charakteru takiego liniowego, chociaż są ustawione w chronologii, ale my zapamiętujemy pewne fakty poprzez asocjacje, poprzez skojarzenia z, z pewnymi wydarzeniami. O, tutaj mam na przykład portret mojej mamy, mój portret, portret mojej córki, a ostatnie fotografie to taka seria, w których motywem przewodnim były żołnierzyki, które, takie małe plastikowe żołnierzyki, które chodziły po, po ciele kobiecym. I to są wybrane fragmenty tych prac, mocno zniszczone specjalnie przeze mnie i poddane takiej destrukcji, mechanicznemu zniszczeniu, po to, żeby ujednolicić tą całą pracę.